Aronofsky nie od dziś jest też znany z tego, że przyroda jest dla niego ważna. No i właściwie jednym z najbardziej chronionych bohaterów, kimś, o kogo się dba, jest kot.
Tak, ale z drugiej strony, czy to też nie był taki pstryczek, takie mrugnięcie okiem do tej właśnie konwencji wszystkich tych filmów akcji, kiedy to właśnie trup ściele się gęsto, ludzki, ale kiedy ktoś kopnie psa, kota, no to największa tragedia, dramat i widz nie jest w stanie tego znieść i absolutnie trzeba tego psa pomścić.
Nie wiem, czy gdzieś Aronofsky w swoim sercu no nie jest takim fanatykiem ekologicznym, który uważa, że w dzisiejszych czasach no większą wartość ma przyroda niż sam człowiek.
Mhm. Jeżeli tak by było, to tak naprawdę Darren Aronofsky wyszedłby na bardzo oderwanego od rzeczywistości białego, bogatego człowieka, który zresztą tą miłość do natury wyraziłby poprzez kota domowego, który jest w większości krajów gatunkiem inwazyjnym. Generalnie kot to nie jest dobra informacja dla dzikiej natury i w ogóle kot domowy aktualnie nie ma z tym wiele wspólnego. Powinien siedzieć w naszych domach ku naszej uciesze, a na pewno nie mordować lokalnej fauny.